I witajcie.
Be light.
Ja jestem Hebi, a to jest Jak powstaje światło.
Like I missed the party.
Okej. Jeszcze łyczek przed rozpoczęciem. I pizgamy się z kosmitami. O, tu coś jest, tu coś jest. Mini Secret Found Shows 5. Sporo krwi, z tego co widzę.
Sam, I raised Stein. He's up on the second floor. Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos. He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him.
Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way.
Roger that.
No entry. Po chyba chińsku albo... No, niech będzie. To będzie dla tych, co mają arachnofobię, ciężki odcinek. The gods have perished and man built great temples on their graves. Only the oracle has remained. Bogowie umarli, tak? Muszę mniej pić na tych nagraniach. Nie pipczało? Okej, na te trzeba uważać gówna, bo z nich wyskakują te pająki. Nawet wam pokażę. Skąd? Helikoptery? Aha, on po prostu depta, tak? Skąd? No jest to tak easy do zabicia, że...
Da-da-da, da-da-da, da-da-da-da-da, da-da-da.
Da. Da, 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 da. Tylko sobie nabijamy, wiecie, zabójstwa. I punkty. Nie wiem niby po co mi to. Ale nie będzie. Jakoś nie będę się srało to. Gdzieś obok mnie. Okej.
Nie wiem, czy te punkty faktycznie coś dają, czy nie. Po prostu jest taki high score. O, spsuli. Jeszcze będą takie duże pajączki, z tego co pamiętam. The Oracle said, build me the templates and I shall give you the power to wield the arrow. O, właśnie o tym głównie mówiłem. Chodź tu. Urwałem ci nie wiem nawet co. Ale ci urwałem. No, będę starał się wykonywać każdemu finishera, żeby wam pokazać, jak to wygląda. I tak jak powiedziałem, będę grał troszeczkę z przerwami w tego Serious Sama. Wy tego co prawda nie doświadczycie, ale mi zależy na tych przerwach, ponieważ ta gra już nie ma tego czegoś, co miało pierwsze starcie i drugie starcie, czyli tego czegoś, co wciągało i przykuwało do komputera. Gdzie strzelba by się przydała. Czemu ja nie mam strzelby? Jeszcze. Wiadomo, strzelba zawsze jest dobra. Nie należy narzekać, kiedy ma się strzelbę. I ja nie narzekam. Ale dajcie mi ją. Co tu mamy? Tu gówno mamy.
Ah, shut up.
Dokładnie, zamknij ryj. Gnoju. Dobra, health full. To trzeba uważać na sufity też, dlatego ja tak też. I widocznie na ściany też. Co, skąd? Dobra, nie zauważyłem gościa. Dobrze, pajączka.
No i spieprzaj. Kurde, pajączki. Srączki. Jeszcze się... Co to było? Się pająk pojawił. Przebiegnijmy się wokół tego. Okej. Aha, bo tam nie przejdziemy, dobra. Czyli musimy i tak iść tędy. Spoko, mi to nie przeszkadza. Okej. Ja nie wiem, czy ja za zabijanie ich w ten sposób dostaję dodatkowe punkty, czy kiciur. Co to jest? To jest to, to tego nie wezmę, dobra. To jest taka zwykła apteczka. Okej. Chyba doktorka nam trochę pożarło. Z tego, co tu widzę. No dajesz, światło. Dziękuję. Spoko. Co tu mamy? Entus Khufu took possession of the property of Horus, which belonged to Osiris, and gave oath to protect it forever. Okej. Gdzieś telefon dzwoni.
Huh. Żeby już...
Professor, you've got to get us that data.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
Shit. Did you find his phone?
You mean the phone you just called?
Right.
<laughs>
He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point.
Copy that.
Aha, czy jeszcze gramy, tak? Okej, chciałem ich... Okej. Chciałem ich pozabijać, żeby później przez przypadek ich nie... Któregoś nie... Przez przypadek nie strzelić. Okej. Okej. Jezus Maria, się... Trochę tego wystraszyłem, nie powiem. Nawet sam nie wiem czego. Tak, że to wybuchło, czy sam nie wiem. Jak się nagle pojawił. Dobra, tego nie potrzebuję. Czy ja to mogę niszczyć? Tak mogę, ale nic mi to nie daje, więc... Masz dziurę w policzku. Okej.
Okej. Tak brzmi, jakby jeszcze. Dobra, wszystko już jasne. Okej. Zabite pajączki. Kurde, ale to na serio ich jest w pizdo. To widzieliście, ktoś biegł. Ze strzelbą. Nie wiem, co ja właśnie zrobiłem. Shotgun, ale mam mało amunicji, więc sobie może daruję na razie używanie go. Co ja znowu otworzyłem? Okej. Tutaj, tak? Czemu? Okej. Szczegnary pasują w tej misji jak nie wiem co. No nie ma porównania. Bo jak pięść do nosa, to jest takie... Myślę, że zbyt oczywiste. Dobra, mordujmy pajączki.
Okej. O shit! Dobra. Dobra, jednak chyba sprawdzone sposoby są najlepsze. Czyli masa naboi na pysk. Zero zbędnych jakichś tam taktyk. Czy coś. Nakarm go. Aha, to mamy iść. Nie wiem, jakieś zombie, czy co to było w ogóle? Hatchling, czy wit? To jest sklonowany. Sklonowany żołnierz. Dobra, jednak mają trochę cela. Aha, kark skręca po prostu. Fuck. Okej. Zabijanie, ile mam jeszcze tej amunicji? 34, dobra. To mam iść. Odnówmy sobie troszeczkę armorku. I gdzie my wychodzimy?
Kurde. Okej. Wiecie co? Okej, padł. Dobra, zacznijmy strzelać troszeczkę ze strzelby. Ona nie ma celowania, no w sumie. Do tych tak szczerze mogę jeszcze strzelać i w taki sposób. Okej. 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 Te zombiaki potrafią być irytujące, znaczy te klony. Skąd? To jest w ogóle świetne, że oni umierają, ale wyrzucają shotguna, ale jednak dalej go trzymają w dłoni. Więc no. Nie no, ja nikomu nie bronię. Ja jestem bardzo tolerancyjną osobą. To chyba będzie jeden z lepszych tekstów w tej grze. Zaraz. Ale no. Ale nie jestem też do końca pewny. Dobra. Może być dłuższy odcinek. Znaczy, tak jak mówiłem. One będą... O tak, to będzie tutaj. Dobra. Napis jeszcze przed tym.
Man, you're ugly.
No i mamy tak jakby pierwszego.
Oh, fuck.
Fuck, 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 fuck. Podoba mi się tutaj system zniszczeń. System zniszczeń w ogóle otoczenia. To jest naprawdę coś fajnego. Kurde, chciałem go wykończyć, ale dobra.
Oh, that's gotta sting.
O, dobra, ten się rozpadł. Aha, nie mogę przytrzymywać klawisza podczas strzelania. Znaczy, bo chciałem tak, wiecie, żeby on strzelał ciągle. Ale widocznie tak się nie da. Dobra. Ukończyliśmy kolejną misję, bro. Tak, kolejną misję w ciągu 22 minut. Całkiem sporo, jak na misję, gdzie przeznaczone jest tylko 15. Następna misja Broken Wings w następnym odcinku, więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie to zapytać, to powiedzieć mi, proszę, piszcie komentarze. Jeżeli kanał wam się spodobał, chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.